No chodź, chodź tutaj, chodź. Poranny spacer, poranna kawa i jak widać po mojej głowie poranny prysznic już za mną i w końcu mam czas, żeby przyjść i do Was się przywitać, więc dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Jak za mną widzicie, w mieszkaniu panuje jeszcze przedświąteczny rozgardiaż, ale e, w ogóle mamy bardzo napięty plan, bo właśnie muszę ogarnąć mieszkanie, muszę jakieś dekoracje świąteczne również zorganizować i planujemy z Wojtkiem dzisiaj iść na jarmark świąteczny w centrum Katowic, więc prawdopodobnie Was ze sobą zabiorę, więc zapraszam Was na vloga. No, jak widać, jest dramat. Trzeba będzie to wszystko posprzątać. Tam w ogóle jakieś paczki leżą. No masakra. Przychodzę do Was, aby zrobić update czytelniczy, bo mam bardzo ciekawą książkę, gdyż właśnie czytam Cud, Miód, Malina. Jestem po drugim, e, po drugim opowiadaniu, bo jest to zbiór opowiadań. I szczerze powiedziawszy, ja do tej książki podchodziłam jak do jeża, bo w internecie, zwłaszcza w internecie, na YouTubie, ale też na Bookstagramie, ta książka zbiera praktycznie same pozytywne recenzje. I ja tak mam, że jak jakaś książka jest oceniana prawie przez każdego twórcę na pięć gwiazdek, to, to mam takie, że hmm, to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, więc tak trochę, no, miałam pewne wątpliwości. I chyba przez to właśnie, że podeszłam do niej bez żadnych wygórowanych oczekiwań, to się zakochałam, bo jeśli nastawiacie się na super urban fantasy, na jakąś epicką historię fantasy z super głębokimi bohaterami i w ogóle cud, miód i malinę, <laughs> to nie, ale to jest ultra lekka, przezabawna i to, co dla mnie jest najważniejsze, bardzo optymistyczna opowieść, a właściwie zbiór opowiadań. Bo co prawda, mm, jeśli chodzi o te żarty tutaj, to one trochę tak mi nad głową przelatują i to nie do końca jest moje poczucie humoru, ale jak właśnie zdarzy w tej książce się coś takiego, co ma być zabawne, no to ja się tak hmm, uśmiechnę pod nosem i dla mnie to już jest jakby, to już jest na plus. Bo ja mam bardzo specyficzne poczucie humoru i większość książek, która ma być zabawna, no niestety mnie nie śmieszy. Ale to jest, jest naprawdę, jest zabawne, ale To, co ja tej książce zawdzięczam, to to, że ona wyrwała mnie z mojego zastoju czytelniczego. Ja... Pewna książka, a zresztą pokażę Wam, która, a właściwie książki, bo i ta, czyli Czarne Skrzydła Czasu, i niestety Abominacja Dana Simmonsa mnie wpędziły w zastój czytelniczy i dzięki tej książce, jeśli chodzi o Czarne Skrzydła Czasu, to ruszyłam, jestem za połową i muszę Wam powiedzieć, że nie podoba mi się, bo przede wszystkim ta opowieść jest nudna. Ta książka <laughs> jest nudna i e, nie lubię głównego bohatera, ale mam takie przeczucie, że chyba w tej historii trochę o to chodzi, że on nie do końca jest pozytywną postacią. Zobaczę, jak to się dalej rozwinie, ale na razie niestety co, to, co się wybija na pierwszy plan, to to, że to jest naprawdę nudna książka. A jeśli chodzi o Dana Simmonsa, to przeczytałam pierwszy rozdział i wstęp, bo wstęp jest w ogóle ultra ciekawy, gdyż tam mamy historię, y, historię tego, jak mm, autor poznaje głównego bohatera i jak to się stało, że on y, napisał tą opowieść. Tylko że ten, ten bohater tutaj jest przedstawiony jako prawdziwa historyczna postać, a tak naprawdę autor sobie tą postać wymyślił, w sensie on, ten pan nie istnieje, a w książce jest to tak przedstawione, jakby faktycznie Dan Simmons spotkał tego człowieka i z nim przeprowadził wywiad. No, więc y, przeczytałam ten wstęp, przeczytałam pierwszy rozdział y, o tym, jak w ogóle do tego doszło, że ten główny bohater poszedł na wyprawę mm, na Mount Everest. I niestety muszę powiedzieć, że trochę mnie to zmęczyło. W sensie to nie było nudne, nie, ale, ale to jest tyle opisów gór i śniegu, że ja po prostu po, tak jak mi Goodreads pokazywał, po dziewięciu procentach tej książki musiałam ją odłożyć i sięgnąć po coś lżejszego, coś, co mi da trochę dawkę optymizmu. I cud, miód, malina zdecydowanie mi to dało. Dało mi uśmiech na twarzy, jakby chyba o to w tym chodzi w czytaniu książek, prawda? Więc ja na razie jestem na tak. A kto to ma taki piękny kubraczek? Luna!
I want to pick up your socks and line up our shoes, fold all your laundry up and leave a note too. I like to do the things I do, the things I do, I do for you.
I feed you frozen cherries without the bits. I'll give you all my kisses till I'm blue in the lips, and all these things I do for you. Doopy doopy doo. I brighten up when you call my name.
Na początku tego vloga mówiłam o tym, że będziemy sprzątać, że planuję wielkie sprzątanie na święta. I prawda jest taka, że ogarnęliśmy mieszkanie. Co prawda nie jest tak czysto, wiecie, jak na święta, tak tip-top. Ale, ale musieliśmy sobie z mężem odpuścić, bo prawda jest taka, że no trochę moja depresja mi na to nie pozwoliła, żeby ogarnąć, tak wiecie, żeby, nie wiem, umyć okna na przykład, no nie? I kiedyś się strasznie z tym biczowałam, samo biczowałam, że, że tego nie zrobiłam, tamtego nie zrobiłam, że przecież święta są i trzeba, nie wiem, pozbyć się kurzu z jakichś miejsc, gdzie normalnie się jakby ten kurz olewa. I chyba już dorosłam do tego, żeby się nie biczować. Jeśli czegoś nie zrobiłam, yy, jeśli czegoś, nie wiem, nie wypełniłam, no to trudno, świat się nie zawali. Tak bywa czasami w życiu, no nie? I, i może teraz tak trochę smutno i poważnie się zrobiło, ale nie biczujcie się. Czasami można sobie odpuścić. Nie, nie trzeba wypełniać wszystkich celów, bo czas, często stawiamy sobie te cele za wysoko. Nie, nie dlatego, że nie wiem, uważam, że nie dacie rady czy coś takiego, tylko po prostu jeśli czegoś nie zrobicie, to jest okej, nie biczujcie się.
Oh, how my cheeks turn pink on cue. You're oh so good to me, my dear, and well it
No cześć, tak. Tak. Słuchajcie, jest dramat, śnieg się topi, a mi jest tak zimno, że siedzę w nowej bluzie i jeszcze pod spodem mam bluzę, a pod tym mam jeszcze t-shirt i podkoszulkę i po prostu siedzę i marznę. Ale przychodzę do Was, żeby opowiedzieć Wam o książce, bo skończyłam Cud, Miód i Malinę i podtrzymuję to, co powiedziałam w poprzedniej. Psy się bawią, więc jeśli słyszycie jakieś warczenie albo szczekanie, to, to po prostu zabawa trwa. A jeśli chodzi o książkę, to, to ja naprawdę właśnie czegoś takiego potrzebowałam. Super lekkiego, nie, nie głupiego, ale też bez żadnego takiego nadęcia, czy nawet nie błyskotliwego, po prostu czegoś takiego Na odstresowanie się i po prostu, żeby odetchnąć. I ta książka mi to dała. I ja w ogóle nie powiedziałam, o czym to jest, bo trochę założyłam, że wszyscy już wiedzą, bo ta książka była czy jest wciąż bardzo popularna, zwłaszcza w mediach społecznościowych, a jest to zbiór opowiadań o rodzie Koźlaczek, bo jest to żeński sabat czarownic i nasza główna bohaterka jest Maliną, w sensie nazywa się Malina i mieszka z, ze swoją mamą, Aronią, oraz pomieszkuje z nimi jej prababcia Narcyza, którą ja kocham, ubóstwiam. I, i trochę pieski, no naprawdę za każdym razem, jak próbuję coś nagrać i wyciągam telefon i, i mikrofon i, i zaczynam to, to psy akurat właśnie wtedy to jest ich czas na zabawę. No a oprócz tego chciałam trochę też już zakończyć tego vloga, bo jutro wyjeżdżamy na święta, więc taka sytuacja. Yy, ja skończyłam tylko tą książkę, reszty w ogóle nie ruszyłam. Prawdopodobnie może coś przez, przez święta przeczytam. No i tyle. To byłby koniec. W opisie tego filmu znajdziecie mojego Instagrama oraz mojego Goodreadsa. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić mi subskrypcję oraz kciuka w górę. I do następnego. Cześć!